Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo cieplutko w nowym filmiku na moim kanale. Kochani, dzisiaj przepiękne rzeczy, serdecznie Was zapraszam na film. Tutaj już zaczynamy oglądać kolekcję kolejną w Pepco. Troszeczkę rzeczy już się pojawiło z tej nowej kolekcji, ale dzisiaj będzie naprawdę dużo. Orientalna kolekcja. Tutaj mamy cenę 100 zł, 135 na 2,60. Bardzo ładne zasłonki i tutaj w komplecie mamy dwie sztuki. Kochani, na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę w górę i pozostawienie komentarza, choćby serduszka. Jeśli możecie, proszę również o udostępnienie moich filmów, będzie mi bardzo miło. A teraz już pokażę Wam fajną lampkę, 65 zł. Przepiękne tutaj macie oczywiście wymiarki. Wygląda przepięknie, kolorystyka tutaj widzicie taki morski kolor, przepiękna ta lampka. Tutaj mamy jeszcze taki na kwiatuszka stojaczek, taką doniczkę na stojaczku. Też wymiarki podane, 20 na 20 na 50. Kolor tutaj złoty i cena jest 50 zł. Naprawdę fajnie to wygląda. Jeżeli komuś pasuje akurat taki złoty do pomieszczenia, to na pewno fajna rzecz. Z nowości również, kochani, naprawdę przepiękne rzeczy dzisiaj. Mamy taki kocyk 1,80 m na 2,20 m. On kosztuje 50 zł. Kolorystyka jak najbardziej mi się podoba. Tutaj częściowo są rzeczy, które już były, to już nie będziemy ich omawiać. Widzę jeszcze tutaj bardzo fajną narzutę. Również ten kolor jest taki morski. I tutaj mamy, kochani, 100 zł, 2 na 2,20. Taka jest tutaj rozmiarówka. Jeżeli chodzi o tą narzutę, bardzo fajna, duża narzuta. I teraz zobaczcie, do takiej narzuty można od razu skompletować poduchy. Poduchy, powiem Wam, sztos, naprawdę bardzo mi się podobają. Z takim, no, z takim ptakiem rozłożonym. Tutaj 40 zł i rozmiar mamy 45 na 45. Kolor jest boski, ten morski kolor, przepiękny. Zobaczcie, ja tu już sobie wyobrażam łóżko przykryte, ta narzuta i takie dwie właśnie poduchy, no po prostu sztos. Kochani, jeszcze Wam pokażę ten talerz, który tutaj mignął tak na samym początku. Ja się bałam troszeczkę tutaj go dotknąć. Okazało się, że to nie jest porcelana, to jest metal. Wymiarki podane, 35 zł kosztuje. Jak widzicie, ma taką złotą obwódkę i ten złoty spód. I kolejne rzeczy, czyli taki wazonik 30 zł.
I tutaj mamy kolejne rzeczy, czyli właśnie o tych jajkach mówiłam, że już częściowo z tej kolekcji Wam pokazywałam rzeczy. Kto tam czujnie obserwował, to na pewno już wychwycił. 20 zł. Zobaczcie, przepiękne te jajka. Tutaj chyba też dwie dyszki z takimi złotymi elementami. I tutaj mamy, to nie wiem, co to jest, kaczka czy gąska. Kto wie, to pisze, <laughs> bo ja nigdy nie wiem, zawsze mylę te zwierzaczki, ale wiem, że na Was mogę liczyć. Wy zawsze mi tutaj później podpowiadacie. 20 zł, złota figurka, przepiękna. Kolejna rzecz, taki talerz do serwowania. Mamy zestaw złotych sztućcy również. Tutaj 4 sztuki, 4 na 4 osoby chyba będzie, tak? Kolejna figurka, tym razem cała złota za 35 zł. I takie przepiękne kubki. Ja Wam wczoraj też w filmie je pokazywałam, ale ponieważ one są tutaj częścią tej kolekcji, to jeszcze raz na nie rzut 15 zł i takie fajne pudełeczka. Zobaczcie, do przechowywania dekoracyjne też w tym przepięknym kolorze i tutaj mamy cenę 20 zł, kochani. Jeżeli coś za szybko nie zdążyłam ceny powiedzieć, możecie zawsze zatrzymać sobie film, zrobić screena i powiększyć cenę też. Tutaj mamy jeszcze przepiękne latarnie z tej kolekcji za 50 zł ze złotym uchwytem. Jeszcze tutaj poszłam na kubki dzisiaj i mówię, o, jakiś fajny nowy kubek. A to chyba jest ten kubeczek, który już był z myszką Miki, 20 zł. Po prostu, wiecie, ja gdzieś chyba zapamiętałam przód tego kubka, widzicie? I dopiero teraz znalazłam uszki, więc myślę uszka, więc myślę, że to są te kubeczki, które już były z myszką Miki. No ale Wy tam kubeczki lubicie, więc myślę, że jak zajrzałam tutaj, to się nie będziecie gniewać. Tutaj mamy 3 sztuki takich bardzo fajnych podstawek. 3 sztuki w kolorze, no taki żółty, miętowy, bardziej niebieski i zielony i takie kosztują 15 zł. 3 sztuki takich fajnych talerzyków w kształcie jajeczka. I kochani, jeszcze takie znalazłam dzisiaj miski z króliczkami, cena 15 zł, miseczka o pojemności 560 ml, bardzo fajna, już taki klimat, wiecie, świąt pomału wchodzi. No i tutaj mamy resztę różnych oczywiście talerzy. Do fioletowego talerza dużego jeszcze znalazłam dzisiaj taką paterę za 40 zł. Można sobie nawet, wiecie, razem poustawiać. Były żółte talerzyki, właśnie taki duży fioletowy i dzisiaj ta patera. Także troszkę tych nowości jest, z czego się bardzo cieszę, bo mam Wam co pokazać. Tutaj dwie szklanki o pojemności 450 ml i to jest teraz kolekcja ta Spring, wiosenna. Te dwie szklaneczki w takie piękne kwiatuszki kosztują 15 zł.
Jeszcze dzisiaj zatrzymałam się tutaj na poszewkach. Ja zwracam uwagę tutaj właśnie na poszewki, lubię. Tutaj z jednej strony mamy jeden kolor szary, tutaj mamy oczywiście jakieś tam palmy i tak dalej. 12 zł, rozmiar 45 na 45, który jest bardzo często właśnie w Pepco spotykany, zresztą pewnie tylko w Pepco. Za 15 zł jeszcze znalazłam jedną taką poszewkę. Taki bardziej można porównać do stylu boho. No i ku mojemu zdziwieniu powiem Wam, dzisiaj mnóstwo zegarów poprzychodziło. Tutaj mamy rozmiar 30 na 40 na 4,5. Powiem Wam, że chętnie bym sobie zmieniła właśnie w salonie, bo cały czas słyszycie na filmie. Mnie to też w ogóle denerwuje. 25 zł kosztuje. O właśnie, cały czas <laughs> tykanie zegara. Ja muszę w końcu ten zegar wymienić, bo dostanę szewskiej pasji tak zwanej. I kochani, kolejny zegar. Tutaj mamy za 25 zł kolejny, także zobaczcie. Tu kolejny biały, też 25 zł z czarnymi wskazówkami. Tutaj mamy kolejny, różne mamy te obudowy, możemy sobie dobrać do swojego wnętrza, tu chyba 20 zł było. Także no powiem Wam, że naprawdę wybór, o właśnie, tutaj mi domino i wszystko mi zleci. Naprawdę ogromny wybór. Zaraz Wam jeszcze pokażę kolejny, ale zajęłam się najpierw tą figurką. Tutaj mamy, chyba to będzie łabądek tym razem na pewno. I cena jest 15 zł. Ma tutaj ozdobną górę, taką koronę. Bardzo ładna figurka. No i właśnie ten zegar. Kolejny w innej kolorystyce 25 zł. Bardzo fajny ten kolor. I kolejny, jeżeli ktoś nie lubi cyferek, to tutaj mamy same wskazówki za 30 zł i tu też macie wymiary podane. Tak jak mówię, zawsze możecie sobie zatrzymać film, zrobić screena i później sobie czy wymiar, czy cenę jeszcze raz sprawdzić. Za 17 zł znalazłam jeszcze bardzo fajne pojemniki, no takie podstawki na serwetki i tutaj takie dekoracyjne pudełeczko za 10 zł. Powiem Wam, że naprawdę fajne rzeczy przychodzą. Tutaj zobaczcie, co tu mamy. Mamy taki wieszaczek. Zaraz Wam tutaj pokażę. Wieszak ścienny i on jest za 12 zł. Cały taki w złocie. I tu widzę jeszcze jedna figurka, tak ręka z dwoma palcami za 12 zł. I też mamy ciekawą paterę złotą. Możemy sobie tam cokolwiek, nawet czy biżuterię trzymać, czy co tam chcemy.
Co nam tam wpadnie, jaki pomysł, czy ciasto, 30 zł, home decoration to jest, więc co tam chcecie, możecie sobie układać. Kochani, jeszcze będąc w Pepco, widzę, że przyszły nowe kosze takie na pranie, 40 na 50, czarny kosz za 35 zł. To jest taki materiałowy, w środku wyłożony oczywiście też takim atłasikiem. Tutaj za 50 zł macie kolejny. A tutaj bardziej w kolorze beżowym i to jest taka ala jakby skóra, ten materiał. Oczywiście oprócz dywanów macie jeszcze takie dywaniki w Pepco różnego rodzaju za 25 zł. Tutaj znalazłam taki dywanik ze średnicą 70 cm w kolorze beżowym z frędzlami. Czasami gdzieś tam się przyda, czy pod stolik. No do łazienki to są inne, bo to muszą być takie nieprzemakające. No i jeszcze znalazłam dzisiaj kolejny zegar. <laughs> Zobaczcie. Same zegary na takim sznurku do powieszenia 60 zł. On kosztuje IFI 45, to jest jego średnica. I tutaj jeszcze stał bardzo przyjemny wazon. Ostatnio był kubek taki, a teraz wazon za 25 zł w kolorze białym. Bardzo taki ciekawy design, podoba mi się. I kochani, co tutaj jeszcze mamy ciekawego? A jeszcze te lampki Wam pokażę. To też to jest jeszcze ta Jazzy Night Collection. Ja już powiem Wam, myli mi się to wszystko, nie, już nie wiem, czy wszystko Wam, czy się nie powtarzam, czy pokazywałam coś, czy już nie, po prostu już mi się to myli. A tu jeszcze znalazłam na koniec, kochani, bardzo fajne zestawy po 8 zł. Znaczy można sobie osobno wszystko kupić, ale tutaj widzę, że można stworzyć zestaw, więc za 8 zł kubeczek. Tu macie te kubki z kotkiem, też te kubki w kropeczki, talerzyki w kropeczki. Do kubków z kotkiem są i miseczki. Zobaczcie, jakie przeurocze. Można sobie, tak jak mówię, zrobić oczywiście komplecik. Taka miseczka kosztuje 10 zł. Kochani, w międzyczasie bardzo Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj, za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo cieplutko. No i jak możecie zostawić komentarz, łapkę i subskrypcję, to będzie super. I tutaj zobaczcie, jeszcze oglądam talerzyki do tego zestawu, że można sobie kupić za 15 zł talerz, można kupić kubek i do tego miseczkę. Także zwróćcie sobie uwagę, to akurat myślę tak dla dzieci bardziej coś ciekawego. Te kotki też. Ja osobiście bym preferowała te w kropeczki, bo ja kropeczki uwielbiam. No i ta miska w ogóle w kropki, talerz i kubeczek to jest po prostu bajka. Ja jeszcze tutaj chcę sprawdzić tą cenę.
Może się uda, bez zbicia talerza. <laughs> Zobaczmy. No i cena, kochani, tak myślałam, taka sama, ale mówię już na pewno, żeby było, wiecie, sprawdzone, żebym Wam dzielenie podała, kosztuje 15 zł. I tutaj od razu jeszcze tą miseczkę Wam pokażę, bez odkładania sobie odłożę poza kamerą, żeby tutaj nie zbić tego. I tutaj mamy, zobaczcie, do zestawu też takie miseczki i one, przypuszczam, wszystkie będą do tych zestawów w cenie 10 zł. Dzięki bardzo za dzisiaj. Dajcie znać, czy Wam się filmik podobał. Do zobaczenia. Do kolejnego filmiku. Buziaki. Cześć.